Kwiaty złoży delegacja parafialnego oddziału Akcji Katolickiej z Jadownik na czele z prezesem panem Stanisławem Kitą i wiceprezes panią Celiną Olchawą. Kwiaty złoży zastępca dyrektora Instytutu Pamięci Narodowej Oddział w Krakowie pan dr Michał Węglarz. Kwiaty złożą przedstawiciele Dziecięcej Drużyny Pożarniczej z Jadownik. Kwiaty złoży delegacja Towarzystwa Miłośników Ziemi Jadownickiej na czele z prezesem Jerzym Świeczkiem. Kwiaty złoży delegacja Publicznej Szkoły Podstawowej nr 1 w Jadownikach. Kwiaty złoży delegacja Zespołu Szkolno-Przedszkolnego z Jadownik oraz Szczepu Czarnego imienia Bohaterów Państwa Podziemnego w składzie Jolanta Kuziel, wicedyrektor szkoły oraz instruktorki przewodniczka Maria Wszołek i przewodniczka Julia Stanów. Dziękuję za złożone kwiaty i znicze. O zabranie głosu proszę pana sołtysa Jarosława.